Show me, okay?
Okej, no to tak, zaczynamy oczywiście od lecie i lecie. Ja już trochę wypiłam, ale jest to tradycyjna kawa, którą tutaj mamy. E, teraz mamy potrawy, żebym nie zrobiła głupot. E, zaraz dowiecie się po kolei, co to jest.
To są chipirones fritos, to są małe kalmary smażone e, z ziemniaki i mojo verde.
Ziemniaki mamy, czyli e, najbardziej popularny tutaj sos w wersji zielonej. A następnie tutaj mamy
Następnie mamy vueltas a la casera, to jest takie specjalna, nasza specjalna jedzenie, że tutaj możesz jeść tylko ingenio, te carrizal, takie południa wyspa.
i oczywiście to, co ja kocham, czyli ser.
Queso frito.
Mamy tutaj zapiekany ser z jakimś sosem, co zobaczymy, jak będzie smakował. No i my oczywiście na przystawkę wzięliśmy przepyszne bułki. Bułki są pieczone tutaj e, z alioli. E, Alioli jest bardzo kremowy, więc takie, które na pewno Polakom będzie smakować. Bułki natomiast wypiekane są tutaj na miejscu, więc są mega chrupiące, w środku delikatne, naprawdę, naprawdę pyszne. A teraz nade mną wielki, wielki krab. <clears throat> Tutaj pięknie wyglądające e, hamon. I jesteśmy we wnętrzu, gdzie już będziemy płacić. Wygląda pięknie. Zobaczcie, jest tutaj fajny bar pokazujący, jak wyglądało tutaj przez lata. E, my mamy w Polsce, wiecie dobrze, coś takiego jak rachunek grozy. E, tutaj rachunek jest na kwotę, uwaga, uwaga, trzydzieści trzy euro osiemdziesiąt centów, e, gdzie mamy wszystkie potrawy, które widzieliście na stole, dwie kawy i kole. Więc nie sądzę, żeby było to strasznie dużo. Ja naprawdę to miejsce polecam, wygląda pięknie. Bar jest również cudowny, można spróbować, zobaczyć. Naprawdę polecam Wam bardzo, bardzo to miejsce.